Takie słowa mi chodzą od paru dni po głowie. Szczególnie pojawiają się one gdzieś tak w nocy, jak się przebudzę. Kto należy do rodziny? Tutaj nie chodzi o rodzinę genetyczną, którą w zasadzie my wszyscy mamy. Może nie znamy wszystkich, może się rozeszli gdzieś poszczególni jej członkowie, ale jednak my wszyscy jako ludzie pochodzimy od ojców, od matek i tworzymy rodzinę. Bliższą bądź dalszą, jednakże rodzinę tworzymy. I tak jak powtarzam, czy się znamy bliżej, czy nie, ale tworzymy rodzinę. Jednak jeżeli chodzi o przynależność do rodziny Bożej, no to jest tutaj pewna niespójność, bo my jako ludzie tutaj na świecie, żyjąc na świecie, łączymy się albo genetycznie, albo poprzez jakieś ustalenia świeckie, czyli społeczne, może lepiej tak to ująć. W społeczeństwie możemy być rodziną, kiedy na przykład kobieta żeni się z mężczyzną, wówczas tworzą rodzinę. Nie są połączeni genetycznie i w sumie bardzo dobrze, bo od kiedy Bóg zabronił łączenia się ludzi z sobą blisko spokrewnionych, wówczas ludzie, którzy nie byli z sobą spokrewnieni, łączyli się w pary i tworzyli rodzinę. Nadmienię, że od czasów Synaju Bóg zabronił bliskiego wiązania się w pary ludzi, którzy pochodzili z dosyć bliskiej rodziny. Dzisiaj jest to przyjęte, że można wchodzić w pary, o ile dobrze pamiętam, od czwartego pokolenia dopiero. Dlatego, że do czasów Synaju wady genetyczne nie były aż tak rozpowszechnione, jak to jest dzisiaj. Bo kiedy łączyły się, taki przykład dam, kiedy łączyły się osoby, które pochodziły z dosyć bliskiej rodziny, genetycznie byli bardzo zbliżeni do siebie, wówczas każde z nich miało podobne wady genetyczne, które może nie objawiały się jakimiś chorobami czy jakimiś błędami genetycznymi widocznymi na zewnątrz, ale jeżeli tacy ludzie, którzy mieli te same wady w kodzie genetycznym, łączyli się, wówczas już mogło dochodzić do powstania widocznych zewnętrznie chorób na bazie właśnie tych wad genetycznych. To były choroby, których się nie dało wyleczyć i tacy ludzie byli obciążeni nimi oraz, no cóż, cierpieli całe życie do końca. Dlatego jak teraz jest przyjęte, bodajże od czwartego pokolenia już można się łączyć w pary, bo wówczas Nie ma aż tak wielu wad w genomie poszczególnych ludzi. No ale nie o tym chcę mówić. Chodzi o to, że rodzina tutaj ziemska to jedno, a rodzina Boża to coś zupełnie innego. Bo już kiedyś w jednym z nagrań mówiłem, że jeżeli chodzi o powinowactwo, wówczas to, co jest na ziemi, jest połączone krwią. Ale jeżeli chodzi o Królestwo Niebieskie, wówczas tam, ażeby do niego należeć, ażeby być członkiem Królestwa Niebieskiego, wówczas pokrewieństwo nic nie znaczy, bo przecież wszyscy mamy do przeżycia określoną ilość lat i wszyscy umieramy i zarówno nasze ciała i krew zostają pochłonięte przez ziemię. Jednakże to, co zostaje, co się liczy w Królestwie Bożym, w Królestwie Niebieskim, to jest wiara. I przez wiarę dostępujemy dokładnie tego wszystkiego, co zaplanował dla swoich dzieci Bóg. I żeby wejść do Królestwa Niebieskiego, pokrewieństwo nie wystarczy. Pokrewieństwo nic nie znaczy. Do Królestwa Niebieskiego wchodzi się poprzez wiarę. Poprzez wiarę w Boga, ale wiara w Boga musi być ugruntowana tylko i wyłącznie w Chrystusie. I tylko przez Niego wchodzimy do Królestwa Niebieskiego. Pan Jezus to wielokrotnie powtarzał. Mówił, kto wierzy we mnie, ten ma życie wieczne i nie pójdzie na sąd, ale przeszedł ze śmierci do żywota. Oczywiście my tutaj jako ludzie, za nami ciągnie się to, co zostało nam dane od czasu Adama i Ewy, a dokładnie to przez nich. Jako że Adam i Ewa stracili życie wieczne, tak samo wszyscy kolejni ludzie z nich się rodzący byli już pozbawieni takiej więzi z Bogiem, jaką na początku mieli Adam i Ewa. I dlatego tutaj chciałbym powiedzieć wszystkim takie słowa przestrogi, że nie powinno się wśród własnych bliskich, wśród nawet przyjaciół czy rodziny, broń Boże, mówić o tym, że może przynajmniej na początku, bo jeżeli to są ludzie niewierzący, to nie powinno się ich takimi nazywać, bo też powiedziałem kiedyś, że aby spowodować czyjeś nawrócenie, aby kogoś przywieść nawrócenia, trzeba to robić mądrze, odpowiednio. Jak to zostało napisane w drugim liście od Tymoteusza, w drugim rozdziale, w wersetach od 25 do 26, takimi osobami, osobami nienawróconymi, osobami, które jeszcze nawet na elementarnym poziomie Boga nie poznały, należy postępować w sposób delikatny. I w 25 wersecie Drugiego rozdziału drugiego listu Tymoteusza napisał Paweł tak. Powinien z łagodnością pouczać wrogo usposobionych, bo może Bóg da im kiedyś nawrócenie do poznania prawdy i może oprzytomnieją i wyrwą się z sideł diabła, żywcem schwytani przez niego, zdani na wolę tamtego. I z takimi ludźmi właśnie należy mówić w ten sposób, delikatnie pouczać, nauczać, ale też nie dawać się im wdawać w kompromisy, bo to nie o to chodzi. Słowo Boże ma być głoszone, bo Słowo Boże nie podlega żadnym kompromisom i to nie ono ma się poddawać człowiekowi, ale wręcz odwrotnie. To człowiek ma się poddawać Słowu Bożemu. Przecież apostoł Paweł również pisze, żeby karcić, kiedy jest do tego czas, kiedy nie ma czasu, kiedy jest na to pora, kiedy pory na to nie ma. Także Słowo Boże musi być głoszone kiedykolwiek i gdziekolwiek. To jest jasne. I dokładnie w taki sposób należy osoby, które jeszcze Boga nie poznały, nauczać właśnie w taki sposób, ażeby zechciały do Niego przyjść. No i takich osób, dopóki nie są nawróceni, nie należy próbować oprzytomnieć właśnie w ten sposób, że nie należą do rodziny, bo na pewno będzie tak, że się obrażą. No i w ten sposób właśnie tutaj widać, że apostoł Paweł, pisząc te słowa, które przed chwilką przytoczyłem z drugiego listu do Tymoteusza, on właśnie mówił do takich ludzi, bo mimo że genetycznie oni są rodziną, przecież może być siostra, brat, może być matka z ojcem, jakkolwiek, ale jeżeli chodzi o Królestwo Niebieskie, to tam, tak jak powiedziałem, tylko wiara w Jezusa Chrystusa jest w stanie łączyć ludzi. Tutaj nie da się nic oszukać, tu się nie da nic nagiąć, bo Pan Jezus doskonale zna Bóg, jednym słowem, On doskonale zna człowieka, doskonale wie, co jest w jego sercu i dlatego On nie przyjmie, absolutnie nie przyjmie człowieka, który jest nienawrócony, który udaje, że się nawrócił, ale chce również mieć coś dla siebie, bo jeśli chodzi o Królestwo Niebieskie, to albo wykonujemy to, co chce od nas Bóg, albo pracujemy, że tak powiem w cudzysłowie, dla Niego, albo czynimy własną wolę, a nie wolę Bożą. I tutaj Bóg się nie da oszukać, On się nie da z siebie naśmiewać, On nie da się z siebie naśmiewać i kpić. On doskonale wie, co jest w człowieku i tylko takiego przyjmie za swojego syna, który będzie całkowicie oddany Jemu. Nie ma innej możliwości, nie ma innego wyjścia. Albo my robimy to, co chce Bóg, albo w ogóle nie powinniśmy się nawet Zapatrywać na to, że kiedykolwiek On nas przyjmie, a na razie jeszcze jest na to czas, nie wiadomo jak długi jeszcze nam pozostał, ale jeszcze jest akurat ten czas, kiedy Bóg zbiera wszystkie swoje dzieci, kiedy Bóg pozwala na to, żeby ludzie do Niego przychodzili i wówczas stali się kolejnymi członkami Jego rodziny, rodziny Bożej. Jednakże, kiedy ludzie już, którzy chcą być nawróceni, którzy chcą do Bożej rodziny należeć, oprzytomnieją, zobaczą, w jakim są stanie, zobaczą, że bez Boga są skazani na potępienie, wówczas na pewno dojdzie do nich i to nie będzie żadną ujmą dla nich, że dopóki nie przyjdą do Boga w skrusze i w chęci poprawy oraz odmiany swojego życia, nie są do tej pory członkami Jego rodziny i doskonale sobie z tego będą zdawać, bo wszyscy my, nowonarodzeni, musieliśmy przez tę drogę przechodzić. I to nie jest jakaś droga potępienia, to jest droga, która pokazuje nam nasze dawne, stare życie jako takie, które zasługuje na potępienie. Jednakże wizja na przyszłość jest bardzo dobra, jest chwalebna i stanie się członkiem Bożej rodziny jest naprawdę godne wszystkiego, godne pozostawienia swojego życia, tego starego, które się wiodło, a pójście za Bogiem. I w takim wypadku zaparcie się samego siebie i porzucenie starego życia nie jest niczym, co wymaga od człowieka jakichś wyrzeczeń, które są na tyle ciężkie dla niego, że praktycznie niemożliwe. Nie, to jest po prostu przygoda, która faktycznie jako pierwsza i jako jedyna, moim zdaniem, ma taką wartość, która jest nie do przecenienia, jest nie do kupienia. I dopiero wtedy, kiedy człowiek się nawróci, wówczas może samego siebie uznawać za członka Bożej rodziny. Także wówczas nikt mu nie powie, że do Bożej rodziny nie należy, bo czy jest połączony genami z człowiekiem ze swojej rodziny tutaj ziemskiej, czy nie jest, w Bożej rodzinie, czy to będzie czarny człowiek, czy żółty, czy jakiegokolwiek innego koloru skóry, będą oni wszyscy członkami jednej rodziny, Bożej rodziny, bo w niebie geny, krew, pokrewieństwo nie ma żadnego znaczenia. Tutaj chodzi tylko o wiarę, bo wiara jest w stanie człowieka przywieść przed Boży tron. Ja z własnej praktyki wiem, jak wygląda to, kiedy niewierzącej osobie mówi się, mimo że pochodzi ona z tej samej rodziny, ma podobne geny, kiedy się mówi takiej osobie, że do rodziny nie należy, od razu się ona obraża, od razu ona doszukuje się jakiejś Jakiegoś takiego odbicia piłeczki w drugą stronę, ażeby zrobić mnie na przykład jakąś tam krzywdę, jakąś wbić szpilę. No jednakże taka jest prawda. Boża rodzina a ludzka to są dwie różne rzeczy. Jeśli chodzi o ludzką rodzinę, tu wiary nie potrzeba żadnej, tu wystarczy tylko wpis w metryce urodzenia i przypisania do rodziny. Tak jest wszędzie, na całym świecie. Jednakże jeżeli chodzi o Bożą rodzinę, tu liczy się już jedynie wiara, bo ona jest w stanie, tak jak powiedziałem, już tu mówię któryś raz z kolei, zresztą w jednym z moich poprzednich nagrań też ten temat poruszałem. I tylko w taki sposób człowiek właśnie może być zaliczony do rodziny Bożej. Do rodziny, gdzie stajemy się wszyscy dziedzicami Bożymi. Jednakże też trzeba zachować pewną czujność, bo jest wiele osób takich, którzy nie należą do rodziny, a próbują się do niej niejako innymi furtkami, aniżeli przez wiarę w Jezusa Chrystusa, aniżeli przez tę prawdziwą wiarę w Boga dostać. To są po pierwsze wilki w owczych skórach, bo można ich tak identyfikować z wilkami w owczych skórach, a po drugie, kiedy powróci Pan, kiedy powróci sędzia, wówczas on sam dokona czegoś takiego, że będzie oddzielał ziarno od plew swoich prawdziwych synów od tych, którzy tylko udają swoich synów. Ziarno będzie składował w swoich spichlerzach, a plewy będzie palił w ogniu nieugaszonym, tak on to sam powiedział. I tutaj akurat wyjdzie wszystko czarno na białym, kto jest prawdziwym jego synem, kto jest prawdziwym uczniem, kto zostawił wszystko i podąża za nim, a kto po prostu tylko udaje. A dlaczego to robi? No, jest wiele takich przesłanek. Ludzie robią to dlatego, ażeby kogoś oszukać, ażeby kogoś sprowadzić na manowce, ażeby wzbogacić się finansowo tutaj i poprawić sobie życie doczesne, a inni po prostu robią to z jakichś nakazów diabelskich. Nie ma się czemu dziwić, bo jednak takie odruchy ludzkie są znane i szeroko zauważane od bardzo dawna. Dlaczego ludzie tacy są? Przecież doskonale wiedzą, że ich życie, tak jak życie wszystkich innych, skończy się wcześniej czy później tu na ziemi, a jaka będzie później ich droga, jakie będzie później ich przeznaczenie, no chyba sobie nie chcą z tego nawet zdawać sprawy, bo skoro nie zdają sobie z tego sprawy teraz, to później już będzie za późno. Nie wiem, dlaczego tak jest. Tak więc w Królestwie Bożym nie ma miejsca na jakieś oszustwa, nie ma miejsca na jakieś Kłamstwa czy jakieś intrygi na takie tak zwane ciosy poniżej pasa po prostu nie ma miejsca, bo Bóg nie da się oszukać i zresztą synowie Boży, prawdziwi synowie Boży również się nie dadzą oszukać. Może na początku, póki tutaj mieszkają i żyją na ziemi, ktoś może ich chcieć na samym początku ich drogi podchodzić, zrobić im krzywdę, jednakże kiedy będą już w niebie, tam u Ojca, to już to nie będzie możliwe. I na koniec wreszcie chciałbym dać taką przestrogę wszystkim, którym się wydaje, wśród katolików jest takich ludzi bardzo wiele. Ludzie są trzymani w ciemnocie i z dala, jak najbardziej z dala od Słowa Bożego. Bo jeżeli komuś się wydaje, że może dostać się do Królestwa Bożego innym sposobem, aniżeli przez wiarę w jedynego Syna Bożego Jezusa Chrystusa, to ten człowiek jest w błędzie. On wtedy jest w bardzo wielkim zwiedzeniu, gdyż w taki sposób nie wiadomo przez kogo chciałby się dostać do Królestwa Bożego, nie znajdzie się w nim w żaden sposób, jak tylko i wyłącznie poprzez osobę Syna Bożego Jezusa Chrystusa. Dlaczego tak jest? Jest tak dlatego, że Pan Jezus osobiście powiedział, że On jest drogą, jest prawdą i jest życiem. I nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przez Niego. Mało tego, bo Pan Jezus powiedział, że jeżeli ktoś próbuje się dostać do Królestwa Bożego w inny sposób, wówczas będzie miało miejsce to, co zostało zapisane w Ewangelii według Jana w 10 rozdziale, w wersetach od 1 do 12. To są słowa samego Pana Jezusa Chrystusa, które nie pozostawiają tutaj żadnych możliwości dyskusji czy w ogóle jakiejś polemiki z Jezusem. A te słowa brzmią tak. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, a owce postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcy nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą.
Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie paszę. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. To są słowa Pana Jezusa Chrystusa, który powiedział, że tylko przez Niego można dostąpić zbawienia, można wejść do Królestwa Bożego. Zresztą ja to często, prawdę mówiąc, bez przerwy powtarzam, bo te słowa z Ewangelii według Jana z 14 rozdziału i 6 wersetu powinny już rozwiać wszelkie niedomówienia i jednoznacznie powiedzieć, kto jest jedyną drogą do Ojca. Jezus odpowiedział: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. I dopowiada jeszcze, skoro mnie znacie, poznacie i mojego Ojca. Od teraz też Go znacie i zobaczyliście Go. Tutaj Pan Jezus powiedział, że przez nikogo innego, jak tylko przez Niego, można dojść do Królestwa Jego Ojca. Także nie ma mowy tutaj o żadnych aniołach, żadnych zmarłych już ludziach, do których ludzie się modlą. Nie ma mowy o żadnej Maryi, nie ma mowy o nikim, jak tylko o Jezusie Chrystusie. Bo skoro Pan Jezus powiedział, że nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przez Niego, to miał na myśli dokładnie to, co powiedział. Tylko i wyłącznie przez osobę Jezusa Chrystusa można dostać się do Ojca. Przez nikogo innego, ani broń Boże przez osobę Jezusa oraz kogoś innego, jakoby ta osoba miała Panu Jezusowi pomóc. Nieprawda, bo Pan Jezus nie potrzebuje żadnej pomocy, On jest Bogiem i On jest drogą. Dlatego przez nikogo innego, jak tylko przez Pana Jezusa, można dojść do Ojca w niebie i być zaliczonym w poczet synów Bożych. Błogosławię wszystkich, Ewangelist Dawid.